Przed nami seria próbna przed dzisiejszym konkursem drużynowym. Wierzymy głęboko, że dla naszej ekipy będzie to seria próbna udana, chociaż no, podczas tej serii próbnej, która została ostatecznie anulowana, no, nasza drużyna miała takie nastroje dość przeciętne. Czy będzie lepiej, czy będzie gorzej, za chwilę się pewnie przekonamy. Pierwszą grupę otwiera Francja z Kanadą. Jesteśmy na skoczni Whistler o rozmiarze 142 metrów. Skocznia, która tak jak teraz się zaczyna właściwie, miała swoje mankamenty. 106,5 metra tylko Romana Lamy-Chappuis. Zobaczymy, co na to drużynę Niemiec. Piotr Paszke miał dobry początek w tamtej serii próbnej. Teraz o takim początku może zapomnieć. Popełnia błąd na progu. W efekcie krótki skok. Dobrze stylowo będzie tutaj, bo 18 nawet się pojawiły, no ale 99,5 metra. Niemcy przegrywają z Francją Kanadą różnicą 10 punktów. Teraz drużyna Japonii. No, Yuto Watase też krótko. <clears throat> Tym razem 113 metrów, noty 18, no i 3 na razie próby z notami poniżej 100 punktów. Teraz drużyna Słowenii w tej serii próbnej, Peter Prevc konkretnie. Pero też z kłopotami, także tutaj szału nie będzie. Najdłuższy skok jak na razie. No ale 121 metrów, noty po 18,5, prowadzenie prawie 16-punktowe nad Japonią. Także no, tych pozytywów dużo nie ma, jeśli chodzi o ten występ. Teraz drużyna Austrii. Michael Hayböck. Michael Hayböck, pierwsza próba udana. Daleko. 137,5, 19,5 punktu. Nie mieliśmy w tej pierwszej serii próbnej, także no, jest jakiś pozytyw mimo wszystko. Na razie. Teraz drużyna Szwajcarii. Dominik Petr potrafił i też długi skok, 130 parę metrów, 135, no to 19, 19,5 punktu, druga lokata, dokładnie 2 metry za Austrią. Tymczasem drużyna Rosji. My startujemy, przypominam, z numerem 10, dopasujemy się na wysokim trzecim miejscu po dwóch konkursach. Drużyna Rosji, <clears throat> Jewgenij Klimow, 120 metrów, 18 miejsce za Słowenią, przed Japonią. Tymczasem ekipa Finów. Oli Młotka w pierwszej grupie. Czy będzie lepiej, czy gorzej, nie wiemy. Oli Młotka skacze dobrze. Jeden z lepszych odległości, 137 metrów. No to 19, 19,5 jest drugie miejsce, tylko 0,9 za Austrią, no bo przegrana tylko o te pół metra. No to były na równi. Teraz ekipa Czech, <clears throat> Lukasz Hlava w tym momencie. Czesi też mają mocne otwarcie. Hlava próbował oddać na dłuższy skok, ale nie udało się. 136,5 metra. No to 19, 19,5 jest trzecia lokata, 0,4 punktu za Finlandią. No i drużyna Polski, ważny oczywiście początek Piotra Żyły.
Nie pamiętam, jak było w nocy, ale teraz Piotrek nie zawiedzie. Teraz Piotrek oddaje stabilny skok, może nie jakiś błyskotliwy, ale 133 metry uspokajają. Noty po 18,5 punktu. Piąte miejsce w tym momencie wyraźnie przed Słowenią za Szwajcarią. Jesteśmy w tej mocnej czołówce. <clears throat> Przynajmniej jeśli chodzi o pierwszą grupę. Teraz ekipa Kazachów i Estończyków. Siergiej Tkaczenko, podobnie do Piotra Żyły z tym występem. 132,5 metra, <clears throat> noty 19, minimalnie przed Piotrkiem Żyłą, no bo troszeczkę wyższe noty. O 0,6 punktu Kazachowie z Estończykami przed Polską. I drużyną Norwegii, która zamyka pierwszą grupę. No, Norwegia po dwóch konkursach objęła prowadzenie w klasyfikacji tegorocznych Mistrzostw Świata na skoczniach dużych. Daniel André Tande na początek 129 metrów, noty 18 i siódma lokata. A więc po pierwszej grupie prowadzi Austria przed Finlandią i Czechami, potem Szwajcaria, Kazachowie z Estończykami, Polska na szóstym miejscu, potem Słowenia. Później Rosja, Japonia, Francja z Kanadą i Niemcy. No, podobnie było w serii próbnej nocnej, że Niemcy byli tą najsłabszą ekipą. To na pewno, że tak było, ale reszta, no to chyba na pewno to się wszystko przytasowało. Przed nami grupa zaczyna ponownie Francji i Kanady. To właśnie Kanada jest tym. Soukup skacze u siebie, skoro skacze tak sobie. 126,5 metra, noty po 10,5, szału nie ma. Drużyna trudno mi Francję Markus skoczy 134 metry mniej więcej. No stać go na pewno na to, ale w tych mistrzostwach różne rzeczy się zdarzały. Teraz Eisenbichler wykonuje zadanie akurat. Pokonuje granic 30 metrów, 130 po 19,5 prowadzenie rzędu punktów nad Kanadą. Tymczasem ekipa Japonii. Japonia po pierwszej tej pozycji. Tu w drugiej Shiro Kobayashi. Kobayashi ale dobry skok oddaje Japończyk. 137 metrów. Punktu od, więc to był najlepszy na razie. Najwyższą o 1/10 wyprzedził tutaj Hayböcka. Drużyna Słowenii. Cene Prevc. Słowenia ósma po pierwszej grupie, słabiej. Cene Prevc zalicza wpadkę po wyjściu z progu 101 i tylu. Noty 18. Słowenia spada na ostatnie. Austriacy.
13 wystarczy Manuelowi Fettnerowi, by objąć prowadzenie. Fettner osiągnie znacznie dłuższy skok w okolicach 130 metrów. W tym momencie 130,5 uzyskuje Fettner, 19, 19,5 punktu i bezpieczne prowadzenie 30,9 przed Japonią. Także przewaga nokautująca w tym momencie. Szwajcarzy. Szwajcarzy na czwartej pozycji po pierwszej grupie. Kilian Peier będzie walczył o to, by drużyna pozostała w tym momencie za Austrią. Postawiła sobie 20,5 metra, noty po 17,5, no, miejsce drugie. Ale strata 21 punktów. Wzrosła było 8 punktów, teraz dużo więcej. Na Rosji Nazarow, Rosjanie dziewiąta po pierwszej grupie. Nazarow sytuację drużynie poprawi. Nazarow 108,5 metra, najdłuższy skok serii próbnej jak na razie. 108,5 metra, noty 19, najlepsza nota indywidualna Nazarowa. Minimalnie o 1,1 punktu przed Szwajcarią w tym momencie. No ale z Austriakami oczywiście przegrywają drużynę Antti Aalto może wyprzedzić Fettnera i wyprzedzić Austrię. No i tak też będzie. Antti Aalto 137 metrów, noty 19, 19,5 jest prowadzenie o 10,8 punktów przed Austrią. Finowie skaczą równo, dwa razy po 137 i taka sama nota, także początek mają ciekawy sobie próbną. Teraz ekipa Czech, Jan Matura, skok zdecydowanie. Odległość 135,5 metra, noty średnio po 19,5 punktu, drugie miejsce, 2 punkty za Finlandią, a przed Austrią z przewagą prawie 9 punktów. No i drużyna Polski. Polska była po pierwszej grupie na szóstej pozycji i też ostatnio będziemy starali się utrzymać w tej grupie. Andrzej Stękała utrzyma tę pozycję, no bo są skacze pięknie. Stylowo nie do końca czysto, ale 138 metrów. Noty po 18,5 punktu, jesteśmy przed Austrią. Minimalnie o punkt 40 przed Austrią, także tylko będziemy zyskiwać w tej grupie w tym momencie. No i przed nami Kazachowie ze Estończykami, którzy mogą na tym stracić, bo oni mieli nad nami przewagę minimalnie 0,6 punktu. Artti Aigro właśnie psuje skok, więc drużyna spadnie w klasyfikacji, to wyraźnie. Odległość tylko 100,5 metra. Drużyna spada poza ósemkę. W serii próbnej też tak było, że też tam w jednej grupie nagle spadli. A teraz, no właśnie. Norwegia zamyka grupę, a więc Anders Jacobsen. Norwegia była po pierwszej grupie na miejscu siódmym, teraz będzie na miejscu piątym. 136 metrów Jakobsena, noty 19, 19,5 punktu.
No ciekawie to wygląda. Finowie przed Czechami i Polską. Na czwartym miejscu Austria, no straciła to prowadzenie, ale wciąż ma szansę to prowadzenie oczywiście odzyskać. Piąta Norwegia, na szóstym miejscu z większą stratą już Rosja, tuż za nią Szwajcaria i ósma póki co Japonia. Na dziewiątym miejscu Niemcy, potem Kazachowie ze Estończykami, niewielka różnica punktowa, tylko 3 punkty, potem <laughs> Francja z Kanadą na miejscu 11 i na ostatnim po wpadce Cene Prevca Słowenia. Tak wygląda sytuacja po dwóch grupach. Przed nami grupa trzecia. Czyli ostatnia grupa, która skakała w nocy, bo ostatniej grupy nie mieliśmy, bo przerwaliśmy serię próbną wtedy. Fatalny występ Mackenziego Boyd-Clowesa. 106,5 metra. Po tym skoku ledwo drużyna wyprzedza ekipę Finlandii, która ma jeden skok mniej. Tymczasem ekipa Niemiec. Dziewiąte miejsce po dwóch grupach. Sven Hannawald. Też nie rewelacyjnie. Błąd przy wyjściu z progu i jeszcze słabiej się prezentuje Hannawald. 93 metry, noty 18, 17,5. No i Niemcy starzają się na dno w tym momencie, tak naprawdę, bo oni będą dużo tracić pół ósemki po trzech grupach. Japonia, ósme miejsce po dwóch grupach. Kenshiro Ito, ale pasywnie w powietrzu, w efekcie 127 metrów. Zadbał o styl natomiast. No to 19, 19,5 punktu. No lepiej do Batazu oczywiście ten występ, ale wiadomo, że czegoś tam zabrakło. Słowenia. Lovro Kos ma szansę pokonać dwie ekipy. No i to zrobi. Słowenia przesunie się na 10. miejsce po trzeciej grupie. Lovro Kos 135 metrów. Noty po 19,5 punktu. Drużyna jest wyraźnie przed Francją i Kanadą. Ta przewaga sięga prawie 40 punktów, także tutaj Słowenia troszkę ucieknie spod topora niejako. Drużyna Austrii. Clemens Leitner. Do powodzenia wystarczy 110 metrów. Tyle metrów gwarantuje miejsce w szóstce po trzech grupach. Leitner osiąga dużo dłuższy skok, 135,5 metra. Jeden z najlepszych w tej serii próbnej skoków. Noty 19, 19,5 punktu. Prowadzenie 50-punktowe nad Japonią. Tymczasem Szwajcarzy. Gregor Deschwanden. Drużyna na siódmej pozycji po dwóch grupach. Po trzech Deschwanden skomplikuje sytuację drużyny. Odległość Deschwandena 120,5 metra. Noty po 19,5 punktu. Szwajcarzy mają już tylko 2,5 punktu przewagi nad Japonią. Przed nami ekipa Rosji. Rosjanie byli na szóstej pozycji, ale oni są blisko tego, by w tej szóstce się utrzymać, tak, bo mieli pewną przewagę nad siódmym miejscem i ósmym. Teraz Maksimoczkina 101 metrów, tak naprawdę mówi wszystko. Odległość 130 metrów, noty 19, jest drugie miejsce, 17,5 punktu przed Szwajcarią.
No i przed nami Finowie nadal prowadzić. Janne Happonen do tego celu potrzebuje 131 metrów mniej więcej. Happonen nie zawali próby, będzie dobra odległość. 133 metry, noty średnie po 19,5 punktu. Daje to Finom w tym momencie prowadzenie o 6,8 punktu. Także Finowie na razie bezbłędni, wszyscy poza 130 metrem. Zobaczymy, co na to Czesi, którzy byli na drugim miejscu po dwóch grupach. Wojciech Sztursa. Będzie ambitnie i Czesi przed Finami. Sztursa, no nie. 140,5 metra to fajny skok, ale z upadkiem niestety, więc Czesi będą na miejscu trzecim. Za Finlandią, za Austrią. Natomiast wyraźnie przed Rosją. Tutaj przewaga 23 punktów. No i drużyna Polski, która może wykorzystać tę sytuację oczywiście, umacniają się na trzecim miejscu. Krzysztof Miętus. Na progu dobrze wyglądał, więc jest szansa, że dzisiaj Krzysiek będzie mocniejszy niż był wczoraj. W tym skoku 133 metry, noty 19, 19,5 punktu, jest trzecia lokata, 3 punkty i 2 przed ekipą Czech. <clears throat> To, co zyskujemy, no to przewagę nad Czechami, to tracimy, to przewagę nad Austrią. Austria nas teraz wyprzedziła z przewagą dokładnie 2 metrów. Ale będziemy nadal w czołowej trójce. Teraz Kazachowie z Estończykami. <clears throat> Luka Mendes. Drużyna może awansować na 9. miejsce oczywiście w tym momencie. I tak też będzie chyba. Luka Mendes 133,5 metra. No 20, 19,5. Jest miejsce ósme, więc będzie prawdopodobnie dziewiąte. Wyraźnie strata do Japonii, ale dziewiąte miejsce będzie gwarantowane. Została tylko ekipa Norwegii, która była po dwóch grupach na piątej pozycji. Teraz ciekawe, czy uda mi się coś zyskać, czy stracić. Björn Einar Rumoren straci. Straci, ten skok będzie krótki stosunkowo. 118,5 metra. No to 19, 18. Drużyna spadnie na szóstą pozycję za Rosji. A więc Finowie, Austria, Polska, taka czołowa trójka po trzech grupach serii. Na czwartym miejscu Czesi, piąta Rosja, na szóstym Norwegowie, potem Szwajcaria i Japonia. Potem Kazachowie z Estończykami, Słowenia, Francja z Kanadą i Niemcy. Ostatnie dwie ekipy raczej będą walczyły między sobą o miejsce 11, a potem ekipy będą starały się po prostu swoje pozycje utrzymać, chociaż też nie wiadomo, czy każdej z ekip się to uda. Szwajcarzy i Japończycy w walce o siódme miejsce, Norwegowie z Rosjanami o piąte, tak naprawdę. No i Czesi tutaj będą walczyć o czołową trójkę z Polską i Austrią, bo Finowie raczej <laughs> w tej trójce już pozostaną. Za chwilę wszystko się wyjaśni, przed nami ostatnia grupa serii próbnej.